Uruchomiłem właśnie na Akademii Big Data nową rzecz, dzięki której możesz sporo oszczędzić i bardzo dużo zyskać. I właśnie dzisiaj chcę Ci o tym opowiedzieć. Wideo jest raczej kierowane do osób, które są zdecydowane na rozwój w inżynierii danych, więc jeśli jeszcze jesteś na tym etapie, że bardziej się zastanawiasz, myślisz co to takiego, to odsyłam do innych wideo, bo to po prostu nie będzie dla Ciebie. No i oczywiście do Starterpacka, czyli do e-booka, newslettera i wprowadzającego kursu mailowego. Wszystko za zero złotych. Ale jeśli jesteś już zdecydowany albo zdecydowana, no to tak, to dzisiejsza propozycja będzie dla Ciebie bardzo obfita. Mam nadzieję. No to zaczynamy. Na sam start pozwól, że opowiem Ci, jeśli jeszcze nie wiesz, czym jest Akademia Big Data, bo to będzie dzisiaj kluczowe. To jest taka platforma, na której dostaniesz wiedzę. Wiedzę z zakresu oczywiście inżynierii danych. W sumie, dlaczego? Oczywiście. Jak tu jesteś pierwszy raz, no to nie masz prawa tego wiedzieć. No to nie oczywiście. To jest, dostaniesz tam wiedzę z zakresu inżynierii danych. I dostaniesz ją nie w formie jakichś takich losowo rozrzuconych wideo, artykułów, czegoś tam, tylko to jest najważniejsza rzecz, w formie bardzo uporządkowanej. Znaczy oczywiście jest też miejsce na przykład takie jak baza wiedzy, gdzie znajdziesz rzeczy no, jakoś tam rozrzucone, ale co do zasady główna idea to jest, żeby porządkować, żeby dawać proces, a nie zawalić wiedzą. Więc tak, znajdziesz tam kursy online, które są budowane wedle odpowiedniej formuły. Znajdziesz właśnie bazę wiedzy, w tym momencie jest ponad sześćdziesiąt artykułów i z każdym tygodniem dochodzą nowe. Znajdziesz nagrania z spotkań z ekspertami albo w ogóle się sam spotkasz z ekspertami, bo minimum raz w miesiącu są takie spotkania. No i właśnie tym jest Akademia Big Data. I teraz tak, w jaki sposób do niej dochodzimy? W jaki sposób bierzemy w tym udział? Jeszcze niedawno było, opcja była bardzo prosta. Płacisz za miesięczny dostęp, taką subskrypcję i po prostu póki co miesiąc płacisz, to masz dostęp, możesz korzystać z tej bazy wiedzy, możesz robić zadanie tygodnia, kontaktować się z innymi osobami, które tam są, brać udział w e, zamkniętych spotkaniach z ekspertami i tak dalej, i tak dalej. Jedynie za kursy musisz zapłacić, no bo nie każdy jakby chce kurs, każdy przejść, e, ale te kursy kosztują aż osiemdziesiąt procent taniej niż gdzieś tam e, publicznie. Natomiast od paru dni sytuacja się zmieniła i to nie jest jedyna opcja. Od kilku dni masz też możliwość tak zwanej płatności rocznej, dostępu na cały rok od razu. Dlaczego on jest fajny? W jaki sposób on może być lepszy? Z dwóch powodów.
Dostęp roczny zaoszczędzi Ci standardowo aż kwartał. Cały kwartał masz za darmo. To znaczy, jeżeli płacisz, zapłaciłbyś, czy zapłaciłabyś, chciałabyś płacić dziewięćdziesiąt jeden złotych co miesiąc, to rocznie, w subskrypcji rocznej masz aż trzy miesiące za darmo. Natomiast jeżeli uda Ci się wyhaczyć tą opcję i zdecydujesz się, żeby dołączyć do tej niedzieli najbliższej po publikacji wideo, to z kwartału robi się aż pięć miesięcy. Czyli de facto dostajesz pięć miesięcy, pięć miesięcy zupełnie za darmo. Dostępu do tych wszystkich rzeczy, spotkania z ekspertami, nagrania, wideo, baza wiedzy, ćwiczenia i tak dalej. Do niedzieli. Także zapraszam, jeżeli masz taką ochotę, to klik. Teraz, nie teraz, po wideo, roczną subskrypcję i korzystaj ile chcesz, ile wlezie. Chcę Ci też opowiedzieć drugi powód, dlaczego warto. No bo to, że oszczędzisz dużo, no to to jest super, ale co możesz zyskać w ramach tego? Oczywiście możesz zyskać wszystko to, co jest w tym momencie na Akademii. To znaczy przeczytanie ponad sześćdziesięciu <laughs> artykułów w bazie wiedzy trochę Ci zajmie. Zrobienie, przerobienie takie solidne, gruntowne sześciu kursów, które w tym momencie tam są dostępne, trochę Ci zajmie. Cotygodniowe robienie ćwiczeń, zadań tygodnia też Ci trochę zajmie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie jest wszystko, bo jeżeli się decydujemy na dostęp roczny, to znaczy, że tak spoglądamy raczej w przyszłość,
Co to jest, co?
To? No, no w przyszłość patrzę.
a nie tylko to, co jest teraz. Dobra wiadomość jest taka, że Akademia Big Data przez najbliższy rok będzie się rozwijać i to rozwijać dość dynamicznie. I to w dwóch y, obszarach. Pierwszy, właściwie dwóch rodzajach. Pierwszy rodzaj y, rozwoju jest taki, że po prostu będzie tego, co jest teraz, tylko więcej. Z każdym tygodniem dochodzą nowe artykuły w bazie wiedzy. Będą dochodzić nowe kursy. Już w przyszłym miesiącu dojdzie nowy kurs i to uwaga, nie mojego autorstwa. Teraz, w tym momencie są aż dwa kursy w zaawansowanej formie. Przez kolejny rok możesz się spodziewać, ile ich będzie. Dojdą nowe nagrania spotkań z ekspertami. A dlaczego dojdą? No bo co miesiąc będą spotkania z ekspertami przynajmniej raz w miesiącu. To jest ten jeden rodzaj, czyli to, co jest w tym momencie, to, to będzie, tylko będzie tego dużo, dużo więcej przez kolejny rok. A druga opcja jest taka, że w Akademii Big Data będą dochodziły też nowe funkcjonalności, nowe mechanizmy, nowe sposoby przekazywania wiedzy, nowe miejsca, które pomogą Ci zrozumieć, czym jest inżynieria danych. Nie chcę zdradzać wszystkiego, bo będę o tym jeszcze mówił dłużej, więcej, w odpowiednich materiałach, ale sądzę, że warto, żebym wymienił tu chociażby mechanizm szlaków. Mechanizm szlaków będzie dopełniał tą zasadę, że wiedza ma być uporządkowanym procesem i to od A do Z. Szlak będzie czymś takim, co sprawi, że będziesz mógł albo mogła siąść do akademii, zdobyć tam całą wiedzę ułożoną krok po kroku, po kolei i to będzie wszystko, co będzie Ci potrzebne, żeby naprawdę nauczyć się w wartościowy, taki pełnowartościowy sposób, czym jest inżynieria danych. I to prawie niezależnie z którego punktu startujesz. Jak to zrobię? No, opowiem w odpowiednim momencie. Ale coś takiego będzie miało miejsce. Będzie miejsce takie jak sekcja ćwiczeń, będą achievementy, będzie historia rozwoju i trochę innych rzeczy tego typu też będzie. Więc jeżeli masz tylko zamiar, masz ochotę, żeby w sposób uporządkowany, w, może w kooperacji z innymi ludźmi, rozwijać się w inżynierii danych przez najbliższy rok, chcesz sobie dać taki zakład, no to Akademia Big Data będzie chyba najlepszym miejscem. Mam takie nadzieję, że tak będzie i mam nadzieję, że tu niedługo się zobaczymy w komputerku. E, chociażby na najbliższym spotkaniu, które będzie już w przyszłym tygodniu, gdzie będę opowiadał o tym, jak wygląda architektura Big Data i to taka jakby z konkretnego przykładu, w, w ramach którego ja pracowałem, czyli konkretny projekt, będę pokazywał, jak to wygląda, jakie są komponenty, jaka jest praktyka codzienna. No takie będzie spotkanko, między innymi zamknięte w ramach Akademii dla uczestników. Sądzę, że wiedza wartościowa, bo jest takim mostem między taką ogólną teorią a praktyką codzienną, a, której nie możemy dotknąć, dopóki nie wejdziemy do branży. Jeżeli masz pytania, pisz w komentarzu i mam nadzieję, że widzimy się w Akademii Big Data. Subskrypcja roczna do niedzieli pięć miesięcy dostajesz za darmo, a potem i tak będzie super, jeżeli oglądasz to troszkę później, bo cały kwartał za free. Także co? Cóż mogę powiedzieć? Zapraszam serdecznie. Tu Maro z Akademii Big Data.